Co to było? The Nightman came. Co to było? Save. Yeah! Na no, drugim zapisie zapiszmy, jakby coś się miało spartaczyć. Nie wiem. Możemy no, obczać w ten sposób więcej rzeczy. Co to było? Hello. Hello, hello. Witaj, guy! Uh, uh, uh. Witaj sport pracowniku, dzisiaj jest wielki dzień, wiesz? Um, um, wczoraj widziałem rzeczy nie do opisania. Nie, rzeczy nie do opisania zdarzą się dzisiaj. Tak prawdę mówiąc. E, nie słyszałeś się, pracowniku? Mówiłem wczoraj kilka razy, że dzisiaj jest wielkie otwarcie. Wczoraj był tylko próbny test. Um, dzisiaj jest prawdziwe, wielkie otwarcie. Otwieramy nasze party za kilka minut. Um, ok, więc co mam robić? Um, to właśnie, lub chciałem usłyszeć. Tutaj w, w pizzerii Frediego. Um, we much prefer. I like working in. Aha! Um, um, preferujemy mówienie. E, lubię pracować w spoconych, sprzężynowych kostiumach. Niż krzyczenie och moje płuca uh, Pozywam what? Dzisiaj jest wielki dzień Dobra, dobra, no bo to 40 raz uh, Idź włóż uh, kostium Niedźwiedzia hmm. uh, uh, Zobaczysz dzisiaj Pewnie wiele nowych twarzy, zanim kon będziesz kontynuował Idę otworzyć sklep uh, uh, uh. <laughs> Dzieciaki Ze zdjęć stokowych E, w pizzeria Freddy'ego nr 50 nie została oficjalnie otwarta Jezu no, no. Jesus, jib, Jibus, Hacking Christo, kiddies, calm down Mój Boże, co tu się dzieje One dalej krzyczą Załóż kostium, a najszybciej jak dasz radę Dave Why, hello there. Old sport. Na to czekałem Cześć! O, oh. oh no Well, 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 look who it is

Tym razem upewnij się, po której jesteś stronie. A gdyby tak teraz nie robić tej i gdyby teraz pójść full, Purple. Tak zrobię. O, widzisz, bo chcę Ci zapewnić nieśmiertelność. Continue. And yeah, slow down, immortality. Yes. old sport, immortality. This old chain doesn't have much time left. The constant string of murders, the things, can be over in the Midwest out competing for Eddies. morderstwa Braddies is one last incident away from being shut down forever. I say that it's time to destroy Freddy's Pozostał jeden incydent od tego, aby oficeria Frediego została zamknięta na zawsze. Czas, aby ją zniszczyć. No Nieważne co się stanie, dalej jesteśmy wpisani w kontrakt, nie możemy odejść. A, czyli dlatego Dave zawsze wraca, bo został podpisany, mimo tego, że mordował i tak dalej, to dalej go obowiązuje kontrakt. To ma sens. Znaczy, no nie ma sensu, ale w tej grze to ma sens, jakiś, tak? Co mnie powstrzymuje przed wyjściem stąd? We're free, old sport. Idzie, idziemy razem. Jest, teraz jesteśmy ziemkami. <śmum> zabić niedźwiedzia, nie musimy go niszczyć. Wystarczy, że podrażniemy mu gardło. Eee, co the sugerujesz? The like no. Prosto do. do. sedna. To Basically. lubię. The ultimate speed and I call it Aubergine Man's handy Handy three step plan. <laughs> Aubergine man's handy dandy free step plan Czyli trzyetapowy plan ee, Abu. Au... Jak to przetłumaczyć Aubergin Bakłażan to jest. I fioletowy. Okej, okay, czy to jest odcinek fioletowego. Do tego nie wiedziałem. Yy, więc to jest trzystopniowy plan... Yyy... Mądralińskiego fioletowego, tak? Coś takiego? The plan jest głupotworyczny, ale potrzebuję Blacky, aby pomóc mi wyciągnąć coś z tego brzydkiego pracy. Plan jest durnie odporny, ale potrzebuje kogoś do wykonania brudnej roboty. Krok pierwszy y, to zapędzenie pięciu dzieciaków do safe Roomu, używając pieprzonego stroju niedźwiedzia. Tym jednym z nas jesteś ty ty na to. Wchodzisz? Kiedy strangling? Yeah, sure. What? Why not? I knew I could count on you, old sport. I'll help you get suited up. There. You look fantastic, old sport. Dzięki, dzięki. Już mi tak nie, nie, nie słoś, bo no, bo tak. Thanks, bye. <noise> <noise> e, wychodź i zacznij zapędzać no dzieciaki Wyjdę za tobą Może być Cześć Oh shit, Dins. up oh, yeah. Powinniście iść ze mną do safe roomu Have you abducted them yet? E, witaj Oldsport. Czy już je porwałeś? Nie, właśnie zamierzałem to zrobić. Okay, okay. I was just asking. Tylko pytałem spokojnie. How about now? A, a, a teraz e, stary sprawia, że to jest cięższe niż powinno być. Fine, fine. Spoko spoko. Rozumiem. Wróci jeszcze. Really <laughs> <laughs> Naprawdę uwielbiam spędzać z Tobą czas. Jesteś najgorszym przyjacielem Ever. Spokojnie, zróbmy to po prostu razem. <laughs> Chodźcie za nami. Wcale nie jestem mordercą dzieci. Kocham dzieci! Jakie złe zło! Co tu się odwala? Źle poczyniliście idąc z nami jaki Dave czyni honory. Dave tego nie zrobi, prawda? Wybaczcie, dzieciaki, pierwsza zasada Frediego i w ogóle pierwsza zasada życia. Nie ufajcie dorosłym, którzy spędzają cały dzień ubrani w pieprzone kostiumy zwierzaków. To prawda. I po tym nic się nie dzieje, prawda? Bo, bo to są tylko dwie, no dwie noce w tej wersji, ale, ale coś musi być tutaj. Uh -oh. Świetna robota, pracowniku? Wielkie otwarcie było masywnym sukcesem. Były masy dzieci wszędzie. Było lepiej niż kiedykolwiek. Tak sądzę. Jest tylko jedna mała rzecz, o którą chciałbym Cię zapytać. Kilku rodziców miało problem ze znalezieniem swoich dzieci, zanim zamykaliśmy. Chciałem im wyjaśnić, że Prawdopodobnie nie ma potrzeby się martwić, że ich dzieci są w na tak najlepszym stanie, wszystko jest okej, okay, po prostu się gdzieś oddaliły, ale... Pracowniku... Jeżeli widziałeś cokolwiek dziwnego podczas prac... podczas godzin pracy, powiedziałbyś mi, prawda? Dzwoni Dave, prawda? In the safe from tomorrow. Ja star. Ja wiedzę, co? Czy ty właśnie odebrałeś telefon podczas spotkania? Kto to był? Kto właśnie do ciebie zadzwonił? Co to był za nowojorski akcent? Czy on nazywał cię Old Sport? Czy to był Dave? Nie powinieneś się zadawać z tym kolesiem Dave jest. Złym jajem! Whatever you say, sir. Dobrze, dobrze. Eee, zobaczymy się jutro. Przypał! Dzisiaj był interesujący dzień. Ty i Dave zamordowaliście kilku dzieci. Eee, powiedział, że chce zobaczyć się z Tobą w safe roomie. Po coś. Ciekawe, o co mu chodzi. Co się stało, to się stało. Pożegnałeś się z Faunejem i wyszedłeś. Czas iść do domu. Słyszysz to? Teraz jest jakaś noc, czy coś? Follow the noise. Wychodzi z ogromnego prezentu. Ciekawe, co jest wewnątrz. Słyszałeś to? Co to było? Zły wybór, Oldsport. Bardzo zły wybór. Zobaczymy się później. Nie będziesz stał pomiędzy nami najszczęśliwszym dniem. Odpierdol się plastikowa głowo. Czas iść, Oldsport. Ty jest inny dzień Co się odpierdziela? Daj prezenty Uwielbiam ten dźwięk Daj życie Wow Tu jedno z zamordowanych dzieci w safe roomie To nie, to nie świadczy o niczym dobrym Czy w sumie no zamordowaliśmy ich pięcioro więc Powinny wszystkie tam być. Co one porozrzucane tak po tej pisceli jest nie tak? Hej, otrasz pile! Możemy do ciebie wbić? O, do ciebie też można. okej. Okay. Będzie problem z znalezieniem ich wszystkich. Bo nie potrzeba, też. Ciwa, a nie rozumiem za dużo tego jest coś. To jest wszystko. To już wszystko. Wystarczyło myślę, że bo niego jeszcze nie, nie napchaliśmy. Icie zapisz. Na trzecim What? Well. To koniec buildu numer 1. Dzięki za, za grę w Dajvis 2. Więcej będzie niebawem, więc stay tuned? Ej, kurde! Kurde! Ta gra jest wciągająca i to bardzo. Tylko mi smutne, że... To jest mega smutne, że ta gra nie jest jeszcze skończona, że, że tak sobie podejmujesz kilka decyzji, będziesz przechodzić kilka razy grę całą i ogarniesz coś, a potem i tak... Nie dokończysz tego. Jakąkolwiek decyzję nie podejmiesz, to nie dowiesz się niczego. Musimy poczekać na całą... Też nie dosyć po tym demie, strasznie. Tutaj nie ma żadnego zakończenia. I cokolwiek nie zrobimy, to i tak ta decyzja nigdzie nas nie poprowadzi, bo. Nie ma endingu, kurde. A gra się zapowiada mega.